Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Dejmix, to jest kolejny materiał z Sąsiadów z piekła rodem 2. Kolejny, tak jak przed chwilą powiedziałem. A więc słuchajcie, dzisiaj mamy odcinek, który nagrywam po raz drugi, ponieważ za cicho byłem, coś się źle zepsuło, coś się nagranie zepsuło i tyle. A więc mamy odcinek Bujając w obłokach. Sąsiad pnie się do góry. Następnym przystankiem na drodze naszej wycieczki jest Taj Mahal. Mamuśka nie może się oprzeć urokowi indyjskiego bazaru i wyrusza na zakupy. Sąsiad korzysta w tym czasie z lokalnych atrakcji turystycznych i znów daje upust swojej nienawiści do słoni. Woody wkracza do akcji, minimalna ilość monet 5, maksymalna 7. Lecimy. Jak widzicie, już to zrobiłem na 100%, więc mam nadzieję, że tym razem też mi się to uda. Dobrze. No to zaczynamy od zbierania przedmiotów. Pokażę wam, jak to zrobić. Dzisiejszy odcinek będzie trochę szybszy, bo się śpieszę. Wcześniej nagrywam ten odcinek, to miałem dosyć kupę czasu, ale teraz nie miałem czasu po prostu wtedy, żeby dalej go nagrywać. Ale masakra. Tragiczny jestem w tą grę. Co jest? Kończy mi się podkładka! W końcu, najgorzej po prostu. Tragicznie to zrobiłem. Dobra. Okej, to już możemy tutaj zamontować. Czekamy, aż ta gruba klucha tutaj pójdzie. I weźmy sobie w sumie węsza. <laughs> Oczywiście węża bierzemy. Mamy tutaj naprawdę dużo rzeczy do zebrania tutaj, więc mam nadzieję, że się wyrobimy. Okej, zdążymy? Raczej tak. Tutaj mamy wkurwionego słonia. <laughs> Dobra. Jeszcze raz potrzebujemy szczura, więc go szybko wyciągnijmy. Dobrze. I okej. No to będziemy zaczynać, tylko musimy poczekać, aż sąsiad stąd. Oj, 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 oj! Woody, uważaj. Dobra, możemy przechodzić. Dawaj tutaj. To potrzebujemy i dajemy tu. Hop. No to teraz musimy poczekać, aż matka wyjdzie stąd, pójdzie tutaj i wróci. Okej, sąsiad idzie wkurzać słonia.
Nie wiem, kto jest tutaj głupszy, sąsiad czy słoń. No to jednak nie jest jakieś takie, wiecie, okropne, żeby aż tak się denerwować. Oczywiście idziemy tutaj. Teraz tutaj puszczamy szczura mu. No dawaj. I teraz robimy to. Kurde, nie widzieliście co się... O. Widzieliście chyba w sumie najważniejsze. Tak, moim zdaniem to jest chyba najśmieszniejsze z tego wszystkiego. Tutaj nic zbytnio ciekawego nie ma. Okej. Walnął się o grabie. Halleluja, chcę tutaj. Dobrze, sąsiad, bierz tego kundla. Do mamuśki. I idź. Sobie poczyścić klapeczka. Laczka swojego. Maszyna do niszczenia butów. Okej, no to teraz już jedyne co to czekamy tutaj, aby nasz sąsiad zaliczył wszystkie nam żarty. Znaczy, no w pewnym sensie on nam to zalicza. Magiczny laczek, który cudem się naprawia tak o samemu po zniszczeniu. Ale dostał w głupi ryj. Dobrze, słoń, jestem po twojej stronie. Wcześniej nie moglibyśmy tego zetrzeć, ponieważ ten słoń by nam wywalił. Znaczy, no, w ogóle nie możemy, bo Woody sam nam mówi wtedy, że nie może tego zrobić, bo ten słoń wygląda na ostro wkurzonego. Dobrze, a więc tutaj nasz sąsiad dostał porażającą niespodziankę. Dobrze. No dawaj, sąsiad, pokaż się, popisz się. No, jak tam? I mamy 100%. Sąsiad wżera swojego laczka. A my idziemy do kolejnego odcinka, czyli Popiół i zamęt. Minimalna ilość monet 5, maksymalna 7. Sąsiad poskramia dzikiego zwierza. Rodzinka z piekła rodem znowu rusza do akcji. Mamuśka nie może się oderwać od azbestowskich pieluch sprzedawanych na tutejszym bazarze. Sąsiad także znalazł sobie nowe rozrywki, jak przejażdżka na Świętej Krowie czy spacer po rozżarzonych węglach.
To wymarzona sytuacja dla Woody'ego. Tak, jak widzieliście, mam 6 na 7. Nie byłem w stanie na poprzednim odcinku znaleźć ostatniego żartu, jaki tutaj jest do zrobienia. Wiem, że coś z tymi lodami, ale nie wiem, co mam z nimi zrobić. Więc może w tym materiale się to uda zrobić. Tutaj nic w sumie nie mamy zbytnio, więc tutaj nie mamy nic do zebrania. Dobra. Tutaj też nic do zebrania nie ma. Wait, w sumie zejdźmy. To pozbieramy stąd sobie wszystkie rzeczy. Tutaj mamy dwa przedmioty do zebrania, czyli miech oraz te pieluchy azbetowskie. Okej, super. Więc nie jestem pewien, ale chyba mamy już wszystkie przedmioty, co dziwo. Nie jest ich za dużo. Dobra, to w każdym razie musimy rozlać tutaj. To dajemy tu. Okej. Węgle mu rozżarzamy. Okej. Bierzemy to. Rozlewamy mu benzynę na tym. Okej. W sumie podejdźmy tutaj. Nie wiem naprawdę, co z tymi lodami, bo... To nie. To nie. To nie. Wait, pójdźmy na wszelki wypadek do góry. Dobra. To też nie, no bo sprawdzałem na tamtym materiale. Więc nie wiem tylko, co z tymi lodami mu zrobić, bo tutaj nic nie możemy zebrać. To jest... Właśnie już nic nie możemy zebrać, więc coś mi się wydaje, że po prostu przegapiam. No tutaj na niego dmuchnął i benzyna go spaliła. Troszeczkę. Dobra, matka, idź już tam. Ale idealnie. Normalnie. W sumie dobrze, bo teraz sąsiad będzie wchodził tutaj, o. Okej. Dobra. Schodzimy tutaj i na krowę mu zrobimy. Co my jeszcze możemy zrobić? Mamy 3. Tutaj będzie 4, 5, 6. Zrobione już, tak? Nie, Woody, sprawdź. Mamy zrobić 7 żartów. A tak, na tych rozżarzonych węglach i potem w ogień wskakuje. No, musimy ewidentnie coś z tymi zrobić, z tymi...
Naprawdę nie mam pojęcia, co z tym można. Też nie no. No i super. A więc mamy te 6 żartów, które wiem, jak zrobić. Naprawdę ja nie mam pomysłu, co jeszcze, no. Ewidentnie to z tymi lodami, bo nawet się im Woody przygląda. Znowu go przypaliło, ale nie o to mi chodziło. Nie wiem, tą pieluchę wezmę, popatrzę. O cholera! Zakończyłem odcinek, bo inaczej i tak by nas matka zgarnęła. Słuchajcie, wiem, że ten materiał jest krótki, ale jeszcze wam zapomniałem przekazać informacji. Nie było odcinków, ponieważ byłem na wakacjach, nie mogłem nagrywać. Za niedługo mi się zbliża jeszcze ten wyjazd. Przepraszam, że ten materiał jest taki krótki, ale na spokojnie. Za to materiały się pojawią przez cały tydzień, prawdopodobnie będą się pojawiać materiały i z Pokemonów, i z sąsiadów. Dlaczego? Dlatego, że chcę nadrobić po prostu ten materiał. A więc w sumie to tyle w tym materiale. W następnym odcinku pokażę wam, jak zrobić ten etap na 7 na 7, czyli na 100%. I zobaczymy, czyli także na 100%, bo nie wykonałem wszystkich kawałów, a na 100% to jeszcze coś oddzielnego jest. I zobaczymy, o co chodzi w tym materiale, czyli oświecenie. Dobrze, a więc to by było na tyle, ja się z wami żegnam. Cześć, pa, no i na razie, hej!